Siemaneczko widzowie, witam was w y, kolejnym odcinku z gry Byry Owy L Styty A S. Ta. Brawl Stars. Tak o. Okej, wchodzę od razu w sklepik. O, i widzę darmową skrzynówkę. Otworzę sobie. I nic oczywiście. Co ja w ogóle mam Poko? Aha. Ja nawet nie wiem, kiedy go dropłem. Dobra. Lecimy sobie. Dobra, mogę w sumie starcie zagrać. O, będzie na boxa. Dobra, to zbieram sobie na boxa. Będą cztery gierki. Po Big Box. Już nawet wiem, jak miniaturkę robię. Mhm. Dobra. Bo będzie otwierany Big Box na odcinku, tylko. O, ale środek darmowy. A jak ktoś ma Fortnite'a? O Boże święty. To możecie zagrać ze mną. Ym... Ja pierdzielę, ile to jest osób. Możecie ze mną zagrać. Ym, nick jest Szymonix dziesięć z małej. I wszystko razem. Także w sumie to możecie podawać niki w, koma, w komentarzach. A ja będę tam wpisywał. Żeby było te niki jakby poprawne, bo będę dodawał. No, widzieliście tą Rose, totalnym bombikiem było. Dobra. Okej. Ale dużo dublerów. I... Oho. Z jednej gry? Dwa skrzynki. Dwie skrzynki. Co? Dobra. Tutaj też chyba zbieram e, opening. Już wam trochę zdradziłem, że tutaj też zbieram opening. Mhm.
A, a. Już gramy? A mnie dopiero czytało X D. O, to jest ta mapa dziwna. Nie wiem. Mi to przypomina tą taką mapę, gdzie są tutaj krzaki i ten. To jest to, ta sama mapa, tylko że to jest woda. Karl jest fajny też na Gem Graba, bo on może uciec z gemami. Swoim ultem szybko. Oni się nie zbliżą, bo się nasykają i właśnie mamy dużą przewagę. O, dobrze, że tą Rose zabiliśmy, bo ona ma ulta. Tylko niech zbieramy. No tak dziwnie. Każdy ma po dwa. Okej! O nie. Dobra. Jeszcze tutaj muszę zebrać. Dobra, już nic nie zbieram. Po prostu uciekam ultem. Siema. Cyk! O, to było piękne. Dwóch kilofem porobiłem. Widzieliście to? A i tak ten chłop ma gwiazdę gry. <laughs> Słabo trochę. To jest fajne, że ja mam podwaja żetonów i jeszcze to mi tak podwaja i... Patrzcie, ile dublerów z jednej i w ogóle ten. A najgorsze jest to, że mi się kończą te dublery. Bo mam... O, za trzydzieści dziewięć gemów, bardzo dużo. Mam siedemdziesiąt dwa. A ja gdzieś słyszałem, że tikety jakby się nigdy już nie pojawią. A ja mam <laughs> dziewięć tiketów, także na drugim koncie mam więcej niż dziewięć tiketów. Dobra. Na dwóch kontach włączam Brawla. Ja tylko włączam tamte konto, żeby zobaczyć, ile mam tiketów. Bo będzie wielka gra. A na wielkiej grze się dużo tych dostaje. O jacie. Aha! Chłop już strzelił gola. Mam trzynaście tiketów. Czekajcie, sobie odbiorę sklepik. Za darmo skrzynia i co? I gówno oczywiście. Bo jakby inaczej. Dobra, wypierdzielam. O nie!
Kurde, ta Rosa, co, co ona robi? A że mi nie daje piłki. Ja bym to wykierował. O, może nie wykierował, bo ja mam loła. Colt obił. Dawaj, lecisz. Aha, on się w tamtych krzakach teraz skampił. A, nie, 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 nie. O, hu, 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 hu. Jestem na to od Poco. Nie no. Super, nie? Nie! Jo, cię kręcę. Aha! Chłop nas zablokował! <laughs> Chłop nas zablokował! Super, nie no. Chłop jest mistrzem. <laughs> Ja cię kręcę, chłop zablokował sobie. Ale i tak chłop nas wykierował, ta Rosa nas wykierowała. Co to było? Chłop nas, kurde, <laughs> zablokował w bramce. <laughs> Co? I następna skrzynka, to jest najlepsze te podwajanie. Już tutaj uzbierałem dużo skrzynek. Pole opening będzie, jeszcze tutaj nabiję. Bo to jest impreza z podwajaniem żetonów, a już nie mam tych żetonów chyba. Tak. dwanaście jeszcze. Słabiutko. Ale gramy oblężenie. Chyba będę kończył filmik. Mm, dobra. Ja się zacięłem tam. O nie, Rosa ma pierwszego tego. Trzeba ją... No super! Chodź tu. No i kurde, do... Wypierdzielaj. Jej! Drugi poziom. Super. Dobra. Ja tam ultem wlecę. No, to nieźle ultem sobie wleciałem. Ale patrz, jak to obija. Przecież oni dwa procent tracą na sekundę. Ja nie mogę. Jak my to zrobiliśmy? Dobra, robię to. Coś. A ja mam pomysł. Nie wiem, czy to się uda. Nie, karma. O, fuck. No nieźle.
O kurde. Mam jeszcze trzydzieści tysięcy H P. Trzeba tego robota zabić. Dobra! Jesteśmy! Dobra. Easy. O nie, oni sobie teraz będą zbierać śrubki. Dobra. Cyk, mam jedną śrubę. Cyk, mam drugą śrubę. Ultuję go. Na łeb. Dobra, my będziemy chyba na szóstym poziomie go atakować. Jaki nie no. Dobra, siódmy poziom. Lecimy. Byku. No super. No to zmarnowano. Jest! Wygramy! Wygramy. Nawet jeśli nie zniszczy, ja już się kręcę. Ciu, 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 ciu. Czekajcie, yy, cięcie. Okej, już jestem. Dobra. Pięć skrzynek i jeden big box. Po cięciu otwieramy. Okej, okej. Okay. Najpierw te pięć skrzynek małych. Dużo parpońców będzie, także... O, dublery! Radą się. Okej, i teraz big box. Okej, trzy rzeczy. Colt, ja nie patrzę. Jest postać! Jest! I co to będzie? El Primo! Tak! Tak! El Primo jest! Jest El Primo! Super! Jeszcze dublery! Ale udany opening! Ale udany opening normalnie! Jaki udany opening! Co się stało? El Primo dropłem. Dobra, ja już bym kończył ten odcinek. Także widzimy się w następnym odcinku. Pa!